Cześć wszystkim, dzisiaj się przejedziemy windą w hali sportowej Jasna trzydzieści jeden w Gliwicach. Zapraszam do oglądania. Mamy tutaj windę Zakład Dźwigowy Pyskowice. Idziemy na trzecie. Cześć. Idziemy na trzecie. No właśnie winda Zakład Dźwigowy Pyskowice. Nie wiem, czy to jest niemarkowa. osiemset dwadzieścia pięć kilo, jedenaście osób, rok budowy dwa tysiące trzynasty. O, tutaj jest jakiś magazyn. Idziemy na minus jeden. No w sumie można powiedzieć, że wolno jedzie. O. O, minus jeden. O, jakaś szatnia jest. Idziemy na parter i zakończymy odcinek. Z hali sportowej na Jasnej trzydzieści jeden w Gliwicach. Siadamy. Dzięki za oglądanie. Pa, pa.